Lilibet, córka Meghan i Harry'ego, chrzest bez obecności krewnych. Lilibet Diana Mountbatten-Windsor, mlodsze dziecko ksiecia Harry'ego i Meghan Markle. Piate wnucze aktualnego króla Wielkiej Brytanii Karola pierwszego, przyszła na świat czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku. Jak ujawnila ksiazeca para, ich córeczka jest tak zwanym teczowym dzieckiem. Tak rodzice nazywają dzieci, które przyszły na świat po tym, gdy poprzednia ciaza skończyła się poronieniem. W przypadku Meghan doszło do niego latem dwa tysiące dwudziestego roku. Książę Harry do tej pory jest przekonany, że poronienie nastąpiło z winy brytyjskich tabloidów, którym Meghan wytoczyła proces po tym, gdy opublikowali jej prywatny list do ojca. Proces wszedł w decydującą fazę akurat, gdy była w drugiej ciazy. Na szczęście wkrótce potem udało jej się zajść w kolejna. Radosna wiadomość ogłosili w walentynki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A niecale miesiąc później udzielili gwieździe amerykańskiej telewizji Oprah Winfrey wywiadu, który zszokował Brytyjczyków i pozbawił ksiecia i księżna Sussex nawet tej nędznej resztki sympatii, jaka się jeszcze cieszyli. Od tamtej pory atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta. Brytyjczycy chętnie wytykają księżecej parze, że, chociaż serial Harry i Meghan oraz autobiografia ksiecia P L S A zapewnień, że chętnie zrezygnowaliby z tytułów księżecych, to skwapliwie skorzystali z pierwszej okazji, by zapewnić je dzieciom. Póki zyla królowa, Archie i Lilibet Diana nie nosili tytułów, jednak gdy panowanie objęli ich rodzony dziadek, zaczęli im przysługiwać jako potomkom monarchy w prostej linii. Wprawdzie król Karol trzeci oficjalnie wyraził zadowolenie, że Harry i Meghan zdecydowali się przyjąć dla dzieci tytuły księżece, brytyjskie media uznali to za hipokryzję ze strony Sussexów i w tym upatruja przyczyn nieobecności Windsorów na chrzcinach małej Lilibet. Odbyły się one trzeciego marca na terenie posiadłości Harry'ego i Meghan w Montecito w obecności rodziców, brata, babci Dorii i polowy hollywoodzkiego show biznesu. Jak ujawnia magazyn New Idea, wpadle przyjaciółki Meghan, Ellen DeGeneres i Oprah Winfrey. Zapewne nie zabrakło także jej wieloletniej kumpeli Sereny Williams i koleżanki z serialu Suits Abigail Spencer, która z taka odwaga stawała w obronie Meghan w serialu Harry i Meghan. Jak donosi australijski magazyn specjalizujący się w tematyce królewskiej. To było cudowne wydarzenie. Były przysmaki i zabawy dla dzieci. Panowała wspaniała atmosfera.
Mimo że było dosyć kameralnie. Archie, który ma już trzy lata, był bardzo grzeczny. Windsorowie nie to, że nie chcieli uczestniczyć, tylko po prostu nie mogli. Sugestia, że było inaczej, jest niesprawiedliwa. Niezależnie od tego, co dzieje się między nim a Harrym. Karol jest zachwycony, że Lilibet będzie znana jako księżniczka.